Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Ciacho, a dzisiaj słuchajcie, odcinek bez montażu, więc będziecie widzieli wszystkie moje faile, w którym przejdziemy sobie moją mapkę e, w Minecrafcie, którą no troszkę czasu, słuchajcie, ją budowałem, samemu ją e, robiłem. Mapka nazywa się Escape the Volcano, czyli e, <clears throat> ucieknij z wulkanu e, i będziemy sobie przechodzili. Jest to mapka parkour, jak widzicie, tu wam pokażę, autorem jestem ja, tutaj macie, e, no sobie możemy ustawienia załadować, a tutaj mamy jeszcze informacje co do mapki, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Tak jak powiedziałem na początku, e, odcinek bez montażu, więc wszystkie moje faile będziecie e, widzieli, a ja myślę, że bez zbędnego przedłużania e, zapraszam was już do oglądania. Zacznijmy sobie mm, giereczkę Escape the Volcano by Ciacho zero jeden. <clears throat> Mapka się tak właśnie prezentuje, jak widzicie teraz. No i dobra, e, spadamy sobie, no i zaczynamy, mamy powodzenia. Jak widzicie, musimy sobie no, z tego wulkanu uciec, przechodząc właśnie ten parkour, więc ja myślę, że bez zbędnego przedłużania zacznę sobie go już przechodzić. Parkour jakiś bardzo trudny nie jest, jest taki, nie wiem, myślę, że bym powiedział na, na takie zrelaksowanie się. Pierwszy taki trudniejszy skok udało się, no i sobie lecimy coraz wyżej, aż sobie uciekniemy z wulkanu. Ogólnie spawn point, nie wiem czy powiedziałem, ale możemy, tak pisało też w tutaj zasadach, możemy sobie ustawiać gdzie chcemy, więc ja sobie powiedzmy ustawię spawn point, gdyby mi coś miało się nie udać, to sobie wrócimy do tamtego <clears throat> miejsca. Na razie mamy zero faili. <clears throat> Sorry, tak jak powiedziałem, odcinek bez montażu, więc, więc no, e, musimy tutaj sobie zrobić double jumpa, bo to jest, no i widzicie, przygotujmy sobie kill. E, aha, i nam spawn point, i nam spawn point nie zadziałał, no to fajnie, nie? No to fajnie, słuchajcie, spawn point nie działa. <laughs> To już nie jest moja wina. Do, dobra, gdzie skończyliśmy? Skończyliśmy, y, o ile się nie mylę, to tutaj. Tak, skończyliśmy sobie w tym miejscu, więc y, czekajcie, pyk. Już teraz sobie ustawimy spawn point. Spawn point. No i e, lecimy, myślę. Zobaczymy, czy się uda. No i się udało za drugim razem. No i lecimy. Ogólnie na tej mapce są takie różne lok y, lokalizacje, takie lokacje, które sobie trzeba tutaj e, naprawdę, <laughs> które sobie trzeba tutaj odblokować. No i niestety, słuchajcie, spawn pointy nie działają. Nie działają nam spawn pointy, szkoda. To już nie jest moja wina, to już wina Minecrafta, nie moja. No dobra, więc po, pozwólcie, że będę sobie po prostu wracać, e, żeby z tego spawna nie wracać. Dobra, mamy pierwszą lokację, fortecę i lecimy sobie dalej tam. Więc musimy sobie, słuchajcie, tutaj wejść. Oto właśnie w to miejsce. Tutaj sobie wskoczyć, <clears throat> no i możemy sobie lecieć dalej. Pozwólcie, że po prostu gdy spadnę, będę sobie e, będę sobie no, na spektatorze wracać, żeby nie wracać ze startu mapy. Dobra, tutaj mamy slimy, więc musimy sobie tutaj się wyslajmować. Dobra, spawn point. No i lecimy. Tak jak wam powiedziałem, mapka nie jest jakaś ultra mega bardzo trudna, dlatego sobie będziemy tutaj ją, myślę, na luzie przechodzić, pogadamy sobie. Dzisiaj bez montażu odcinek, żeby jak nagram, to żeby szybciej wleciał. Cofnijmy się tutaj o dwa. Okej, udało się. Widzicie, wystarczy czasami sobie double jumpa tylko walnąć i po sprawie. O kurde, spadłem, ale już byłem, więc sobie pozwólcie, że wrócimy. Czemu te spawn pointy nie działają? Nie mam zielonego pojęcia. Przecież, przecież ja tutaj nic takiego nie chciałem, żeby miało miejsce. No i dochodzimy sobie <clears throat> powoli do lokacji drugiej, czyli do bastionu. Ogólnie ten wulkan jest zbudowany w takim klimacie mm, netherowym. No i mamy to. Lokację drugą bastion, spawn point. Chociaż te spawn pointy nie mają sensu, ale dobra. <clears throat> Czwarta minuta, my jesteśmy na, na drugiej lokacji, trochę mi wolno idzie, więc pozwólcie, że przyspieszę. No i takie lokacje tutaj są od czasu do czasu. Tutaj musimy sobie właśnie tak skakać w bastionie, no i F. Dobra. Zacznijmy sobie jeszcze raz. Żeby zrobić ten bastion na raz, pozwólcie. Więc lecimy. Tutaj. No i teraz tu. Coś mi tu źle skoczyło. Ej, co jest? Przecież to jest łatwy skok. Przecież to jest łatwy skok. Czemu mi to nie wychodzi? Poczekajcie. Ej, co jest? Przecież to jest łatwy skok, ciacho. Ciacho, co ty wyprawiasz? Przecież to, to jest banalny skok. Ja, ja mam z takim skokiem problem? X D? Przecież to jest bardzo łatwy skok. Co jest, słuchajcie? Za każdym razem mi to wychodziło przed nagraniem. Może to wychodzi to, że dawno nie grałem. Dobra, jeszcze spróbujemy dwa razy i przeskipujemy najwyżej, żeby ten odcinek milion godzin nie trwał. Dobra, udało się, jak to powiedziałem. Tutaj sobie lecimy pyk, po schodkach. I tutaj sobie pozwólcie, że zrobimy spawn point. Eee, Okej. No i mamy to. Gotowe. No i lecimy sobie dalej, tak? Lokacja bastion zażegnana, a my lecimy do trzeciej lokacji, czyli ruiny portalu. Bo tą mapkę znam na pamięć. Zastanawiam się, bo moim zdaniem fajnie to wyszło, czy by że jakiemuś youtuberowi tego nie wysłać. Gdybym wysłał, to yy, by był jakiś film z tej mojej mapki tej, to wam wrzucę na kartę społeczność yy, o tym info. Co jest? No ile to jest? Trzy i jedno w górę, no to trochę trudniejszy skok, no ale przecież wykonalny, nie?
No, czekajcie, jeszcze sobie spróbujemy tutaj raz. Pyk, pyk. Nie, dobra, y, skipujemy ten skok. Tutaj. I lecimy. Jakbyście się zastanawiali, jak tak szybko game moda zmieniam, to F trzy i N, nie? To was przełącza na spectator. O kurde, popsułem. Popsułem. Wracałem. Chcia-, chciałem to tak na raz zrobić i mi nie wyszło. No, dobra, nie ma się co spieszyć. Lecimy powolutku, nie? Po jeden skok lecimy. No tutaj sobie możemy przecież oszukać trochę. Nikt nie powiedział, że nie można. Cho-, chociaż zasad, chociaż ja ustawia, ustalałem zasady, to nawet <clears throat> nie pamiętam, jakie ja zasady napisałem, więc no, dobra, niestety. Spadliśmy sobie. Tutaj są takie trochę dalsze skoki. Wypadałoby je na raz robić, żeby się nam to udało. O, taką serię trzeba, ta, ta, takie combo, nie? No, siódma minuta, my jesteśmy gdzieś koło, myślę, połowy mapki. Ja bym chciał tak w piętnaście to przejść, nie? Tak w piętnaście minut. Dobra, jesteśmy, udało się. E, lokacja numer trzy, e, ruiny portalu. W skrzyneczce nie ma nic, ze skrzyneczki lecimy na ruinę. Tutaj będziemy później, słuchajcie, tu są bariery, oszukać się nie da. No i lecimy sobie pięknie dalej, tak? Kolejna, e, lokacja to będzie tam, potem jeszcze tam i, i koniec, nie? Mapka za długa nie jest, tak na, na pogranie piętnaście minut, tak jak sobie właśnie teraz przechodzę. Kiedyś sobie mierzyłem czas jeszcze na tej mapie tam i nie pamiętam, ile wyszło, nie? Jakoś tak z siedemnaście, coś, coś takiego. Nie jest to jakieś mega trudne. Przeskipujmy, żeby się nie męczyć. No i dobra. Jesteśmy już, słuchajcie, z powrotem na tych ruinach. Tylko tym razem musimy sobie tutaj wskoczyć na górę, bo byliśmy tam na dole. Przypomnę, no i tutaj. I jesteśmy, nie? Dobra. Będzie, będą slajmy, uwaga, na raz. No i nic się nie udało. Powtórka z rozrywki. Pamiętajcie, slajmy bez spacji, bo ze, ze, ze spacją wam się nie uda. No i ekspresowa lokacja czwarta, jaskinia. Tu się to przechodziło tak, z tego co pamiętam. To jest taka, moim zdaniem, fajna mapka, że nawet by można na niej jakieś speedruny robić, nie? Dobra, tutaj jest ale trudniejszy skok, ale nam się udało na szczęście. Jesteśmy na balkonie. No i pięknie lecimy do ostatniej, piątej lokacji. Tutaj to sobie no, normalnie skaczemy, tutaj nic nam nie przeszkadza. Okej, udało się, już myślałem, już myślałem, że spadłem. Okej, i teraz to tutaj? Bo tak szczerze to zapomniałem trochę tej mapy. Tak, tutaj. Mhm. Dobra, tutaj double jumpem lecimy.
Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał oskamować i, i sobie tutaj do góry wejść, to oczywiście się da, nie? Ale no to jest mapa dla osób, które chcą sobie po prostu poskakać uczciwie, bez żadnych zabezpieczeń i nic takiego, nie? Dobra, dochodzimy do najtrudniejszego miejsca całej mapy, więc ja sobie tu zaspawnpointuję. Nie umiem tego przejść. Nie wiem, czy to jest wykonalny skok, ale mega to jest trudne. Trzeba po prostu po tych pnączach wejść. Stąd, tu, tu. Więc pozwólcie, że sobie to przeskipuję, bo nie zrobię tego, nie jestem w stanie. Ale ostatni skok jestem w stanie zrobić, bo sobie sprawdza, sprawdziłem przed odcinkiem. Nie no, bez, bez, bez żartu, naprawdę. Z której tej strony? Tutaj. Mm, dobra. Ostatni skok jestem w stanie zrobić, więc patrzcie i się uczcie, jak to się robi. Pyk, pięknie. I, i lokacja piąta, las. Lecimy ekspresowym tempem, tutaj sobie wchodzimy. Cyk, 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 to będzie, słuchajcie, chyba najszybciej, najszybsza lokacja w całej mapce. No i już za lasem wracamy, bo spadliśmy. Nie ma się co tak spieszyć, bo to już jest sama końcówka, dopiero dziesięć minut od odcinka, więc w te piętnaście na luzie się zmieścimy. Mm, dobra, teraz słuchajcie, już bez pośpiechu wchodzimy, bo tam już jest koniec, jak widzicie. O, tu jest koniec. Tu jest koniec, a my sobie lecimy. Dobra, lecimy sobie dalej. Możecie napisać, na jakim fowie gracie, bo ja jestem przyzwyczajony do Quake Pro i nie wiem, czemu sobie nie, nie ustawiłem właśnie go, jak, jak zmieniłem. Nie wiem dlaczego. No i dobra, tutaj to trzeba zrobić na raz, bo inaczej to się zbytnio nie da. E, na cztery kratki skok łatwy. O, niestety. E, zrobimy go jeszcze raz. Łatwy skok na cztery kratki, bo na cztery kratki to łatwe są skoki. Nie ma się co tutaj, wiecie, martwić. No i lecimy, nie? I to już, powiedzmy, prawie uciekliśmy z tego wulkanu. E, a dla osób, które wytrwają do końca odcinka, tylko bez przewijania, słuchajcie, uczciwie powiem wam, jak, jak, jak taki wulkan wielki wybudowałem, bo myślę, że to jest ciekawa kwestia. Eee, co jest, co jest? Przecież to jest łatwy skok, no. Nie, nie wiem, w czym był problem, słuchajcie. Dobra, lecimy. No i niestety się nam nie udało. Mm, I ja, ja też, słuchajcie, do tej mapki podchodzę na luzie, nie? No bo przecież nie będziemy się tutaj spinać, jak mi jakiś skok nie wychodzi, tylko najwyżej, wiecie, to ma być tutaj dobra zabawa, a nie, więc coś to se może po prostu wystarczy przeskipować, no, no ale bez żartów, to jest łatwy skok. To go zrobimy przecież, no bo kurde, przecież to jest taki ła- łatwy skok, nie? Okej. No i właśnie dwunasta minuta odcinka. Obawiam się, że do tych piętnastu się nie wyrobimy. <laughs> Chociaż nie, no to jest niemożliwe się nie wyrobić, bo już jesteśmy na samym końcu. No nie, no co ja tak lamię. Dobra, teraz full, full skupienie lecimy. Full skupienie. Pięknie, pyk.
Oj, to jest moje full skupienie. Przepraszam was też, że teraz są filmy trochę rzadziej, no ale... No ale cóż, cóż, słuchajcie, takie życie. Dobra. Mapka się nazywa Escape the Volcano, więc gdyby ta mapka kiedyś była popularna, jakaś mega, to pamiętajcie, że ja ją właśnie y, zrobiłem, że to jest mojego autorstwa, nie? Dobra, dla osób, które wytrwały do końca, program na komputer y, World Painter, możecie takie wielkie, fajne budowle sobie w nim robić, a potem zapisujecie je do światu, y, do świata w, w Minecrafcie. Program Wo-, y, World Painter, pamiętajcie, że gdyby ktoś nagrał moją mapkę, to dam wam w opisie. No i, y, yy, i tu mamy koniec mapy. Dzięki za przejście, yy, Spectator, więc gdyby ktoś przeszedł, słuchajcie, tą mapkę, to yy, na karcie społeczność wam ją yy, dam wam ten film, nie? Dobra, mam nadzieję, że mapka wam się spodobała. Możecie w, w komentarzach napisać od, w skali od jeden do dziesięciu, jak, jak wam się mapka podobała. A ja już dziękuję wam za oglądanie. Zmieściliśmy się w te piętnaście minut, jest trzynaście trzydzieści, więc dzięki za oglądanie. Cześć. Puu!